Dzień dobry, witam Cię w szóstym dniu pracy z dziennikiem coachingowym. Dla nowych osób w naszej społeczności przypomnę tylko, co to jest dziennik coachingowy. Dziennik coachingowy to taki materiał, w ramach którego przez cały rok wypełniamy dzienniki napisane przez coacha i psychologa. Coacha, czyli mnie, i psychologa i coacha, czyli Kamilę Kozioł, współautorkę tego dziennika. I pracujemy nad swoją samodyscypliną, nad swoją pewnością siebie, nad fokusem nad zadaniem i nad swoimi celami. W szóstym dniu pracy z dziennikiem zachęcam Cię do tego, aby wypisać swoje cele w 8 tak zwanych obszarach. Czyli wracam do Ciebie z Tobą przepraszam jeszcze raz. Wracam z Tobą do koła życia z pierwszego odcinka. Jeżeli nie oglądałeś, nie oglądałaś jeszcze tego odcinka, to zobacz. Z pierwszego dnia też dziennika coachingowego. I zachęcam Cię do tego, aby w tych wszystkich obszarach, które są dla Ciebie ważne w dzienniku coachingowym, zaznaczyć sobie jeden cel krótkoterminowy. Krótkoterminowy, czyli tak zwany maks sześciomiesięczny, półroczny. Czyli na przykład, ja też, ponieważ wiem, że przykłady na Was najbardziej działają i pomagają Wam w działaniu, bo wielokrotnie mi o tym piszecie i ostatnio, kiedy podzieliłam się swoimi afirmacjami, były one dla Was inspirujące, jak również niektórzy z Was zdecydowali się podzielić swoimi, a z czego korzystała reszta naszej społeczności, co jest bardzo fajne, bardzo wspierające i bardzo doceniam to, że wzajemnie możecie się również inspirować. W związku z czym mam nadzieję, że tak samo będzie dziś. Dlaczego ważne jest, aby w tych 8 obszarach mieć cele? Otóż, tak jak widzieliście w kole życia, nasze życie na satysfakcję w naszym życiu składa się wiele elementów, zarówno to, jak układa się nasza kariera, jak przebiega nasz rozwój duchowy, osobisty, jak układają się nasze relacje z rodziną, z przyjaciółmi, jakie dopisuje nam zdrowie, jakie mamy otoczenie, jak kształtują się nasze finanse i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w tym pierwszym dniu i teraz dla Eli, która pisała ostatnio komentarz na Instagramie, specjalny komunikat. Oczywiście jeżeli w kole życia któraś z ósemek nie działa na ciebie, uważasz, że nie jest ważna i chcesz ją zastąpić jakąś inną, to śmiało jak najbardziej to możesz zrobić. Czyli możesz sobie wyciąć jakąś ósemkę i w jej miejsce wstawić po prostu swoją. Tak samo jest tutaj z celami, co Ci zresztą za chwilę pokażę.
Jeżeli masz na przykład Twój cel w obszarze Twoje zdrowie i sprawność fizyczną, to znaczy, że Twoim zadaniem jest wytyczyć sobie cel w tym obszarze krótkoterminowy. Jeżeli to jest oczywiście dla Ciebie ważne, ponieważ jeżeli uważasz, że zdrowie i sprawność fizyczna kompletnie Cię Twoja nie interesuje, no to wtedy nie musisz tego celu wyznaczać. I teraz ważna rzecz. Niektórzy wpadają w taki tryb, że jak pracują z dziennikiem, to chcą od razu napisać sobie takie mega imponujące po prostu cele i całe swoje życie w ciągu jednego roku przewrócić do góry nogami i zrobić w ciągu tego jednego roku to wszystko, czego nie zrobili w ciągu ostatnich 10 lat. I bardzo często odbijają się oni od takiej przysłowiowej ściany, ponieważ w rok trudno jest zrobić wszystko to, czego się w ciągu ostatnich 10 lat nie zrobiło. Dlatego zalecam taki rozsądek w tych celach. Oczywiście, że one mają być ambitne, ale też wykonalne, dla ciebie wykonalne. I dlatego nie chodzi o to, żeby ktoś, kto dotychczas nie uprawiał w ogóle sportu, odżywiał się nie najlepiej w kontekście swojego zdrowia, może smacznie, ale na zdrowie mu to za bardzo nie służyło, nagle sobie napisze po prostu, że w ciągu 6 miesięcy przebiegnie maraton albo ukończy Ironmana. No tutaj nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żeby dopasować te cele do swoich możliwości i uwaga, do wszystkich innych też aktywności życiowych, tak aby jedna z tych ósemek nie zdominowała teraz znowuż wszystkich, ponieważ na dłuższą metę to nie będzie zdrowe. I ja mam na przykład napisany taki cel, że jest 31 kwietnia, a ja odbyłam 40 indywidualnych treningów ze swoim trenerem personalnym. To jest mój cel, on nie podlega jakiejś takiej jakby ocenie albo licytacji, że ktoś więcej, a ktoś mniej i tak dalej. Dla mnie to jest cel, który jest ambitny do osiągnięcia, wymaga ode mnie wysiłku, jest spójny z moimi większymi celami, w związku z czym ja sobie piszę taki. To nie znaczy, że ty musisz ćwiczyć z trenerem personalnym, w ogóle nic nie musisz, dla ciebie może być po prostu celem wypicie szklanki z ciepłą wodą i cytryną po prostu rano po przebudzeniu. Zwróć uwagę na to, że to ma być twój cel, taki, który tobie pomoże osiągnąć twoje cele. Absolutnie odradzam, żeby porównywać się z tymi celami do kogokolwiek innego, a już do mnie to tym bardziej. Kolejne. Twój cel w obszarze twoja rodzina i przyjaciele. No, każdy oczywiście potrzebuje tutaj sobie wypisać coś, co będzie pasowało dla niego. Ja jako osoba, która jest totalnie zabiegana, zajęta, mająca taką tendencję do tego, że jak wpadnie w jakiś taki tryb zadaniowy, to zapominam o całym świecie. I to jest z jednej strony cudne i pomagające, ale z drugiej strony, jeżeli będę tak robić przez dłuższy okres czasu, to mogę na przykład zaniedbać swoich przyjaciół albo swoją rodzinę, no to już wiadomo, że nie, ale mogłabym, tak? I akurat w moim celu on brzmi tak, że jest ostatni dzień września, a ja mam każdego dnia, czyli od dzisiaj, kiedy o tym mówię, do ostatniego września, wykonany jeden wzmacniający telefon dziennie do jakiegoś mojego przyjaciela albo członka rodziny. Ale uwaga, wzmacniający. Czyli koncentruję się na dawaniu w tej relacji. Zastanawiam się, czego moi przyjaciele mogą potrzebować. Nie czekam, aż zadzwonią, nie czekam, aż się odezwą, tylko sobie po prostu codziennie wybieram jedną osobę, do której mogę zadzwonić, o którą się mogę zatroszczyć i którą mogę wzmocnić. Kolejny cel w obszarze partner-małżonek, ponieważ jest to dla nas wyzwaniem w naszym małżeństwie, a jednocześnie jest to dla nas ważne i dla mnie, i dla mojego męża Rafała, to mamy na przykład taki cel, że w ostatni dzień września możemy podsumować ten czas i powiedzieć, że byliśmy z Rafałem, czyli moim mężem, 3 razy na kilkudniowych wyjazdach tylko i wyłącznie we dwoje. Bardzo nam to pomaga, bardzo nam to dużo daje, jest to dla nas bardzo ważne, a trudno jest nam czasami połączyć nasze życie rodzinne, zawodowe i jednocześnie wygospodarować taki czas dla siebie. Dlatego jest to nasz cel i musimy go wcześniej zaplanować, żeby móc go osiągnąć. Kolejny cel w obszarze środowisko fizyczne, otoczenie, w którym żyjesz. Tutaj akurat taki ekologiczny dla nas cel, czyli że jest ostatni dzień sierpnia, a my mamy zainstalowany w ziemi, w sensie u nas w ogrodzie, zbiornik na deszczówkę. Ponieważ kupiliśmy dom bez takiego zbiornika i im bardziej się interesowałam tematem ekologii, tym bardziej doszłam do wniosku, że takiej deszczówki potrzebuję po to, żeby podlewać później deszczówką rośliny. Cel w obszarze finansów. Tutaj akurat no, on nie będzie może dla Ciebie zrozumiały, ale powiem Ci o nim tak dla przykładu, czyli na przykład, że jest koniec września, my mamy opłaconą inwestycję w Zakopanem w 100%. Jesteśmy teraz, znaczy od kilku lat w trakcie takiej inwestycji, no i chcemy ją finansowo zakończyć do końca września. Finansowo, to nie znaczy, że ona będzie gotowa do odbioru. A Twój cel w obszarze kariery jest 31 dzień kwietnia, a ja mam nagranych, uwaga, 10 modułów do kursu online Mistrz Sprzedaży. Muszę to sobie zamienić na cel, to znaczy też bardzo, bardzo chcę. Chodzi tutaj o to, aby nie odkładać tego, ponieważ jest masa rzeczy, które można zrobić, można to nagrać później, ale potrzebuję to ustalać jako cel, żeby to zostało dowiezione. No i oczywiście taki wielki kurs trzeba podzielić na etapy. Cel mój w rozwoju osobistym, intelektualnym i duchowym ja sobie zamieniłam na taki cel w obszarze charytatywnym, ponieważ dla mnie to jest pewien rodzaj rozwoju takiego duchowego, jak też intelektualnego. I jest nim to, że 31 kwietnia mamy ukończony program fundacji, którą niedawno założyłam, zresztą mówiłam Wam o tym. A to wszystko wymaga takich dodatkowych prac poza godzinami standardowej pracy. Jest to dla mnie rozwojowe, jest to coś, co pozwala mi jeszcze lepiej wypełniać moją misję życiową i czuję się w tym spełniona, czuję, że to jest taki mój właśnie rozwój wtedy zarówno intelektualny, duchowy i taki projekt, który jest po prostu spełnieniem mojego wieloletniego marzenia. No i cel w obszarze wypoczynek i rozrywka, no to oczywiście jest taki obszar, który troszeczkę u mnie kuleje i zresztą kiedy Ci prezentowałam w pierwszym Power Poniedziałku swoje koło życia, to no było widać, że nie idzie mi to najlepiej i przyznaję się, że nie byłam na wakacjach 14-dniowych. 10 dni, tam 12 i ja już po prostu wariowałam. I teraz postanowiłam, że pojedziemy na takie wakacje trochę dalej. Nie chcę na razie mówić, gdzie to wybraliśmy. I mam taki cel, że jest wrzesień i nie, przepraszam, sierpień, ostatni sierpień i my mamy zaliczony taki wyjazd z rodziną na dwutygodniowych wakacjach, takich longiem, ciągiem. I to są moje cele krótkoterminowe. Bardzo oczywiście jestem ciekawa tego, jakie Ty masz cele, w związku z czym oczywiście nie musisz podawać wszystkich, ale dobrze wiesz, że ważna jest dla mnie nasza komunikacja i to, żebym czuła, że wypełniamy naprawdę ten dziennik razem, że ja pracuję, ja się z Tobą czymś dzielę, ale Ty też się ze mną czymś dzielisz. Tym bardziej, że wtedy mam szansę zobaczyć ten Twój cel i zwrócić uwagę, czy jest on wyrażony poprawnie, czy jest on mierzalny, jakościowo, ilościowo, umieszczony w czasie. No, czy jest ambitny, to nie będę oceniać, bo to tylko Ty wiesz. No i czy jest realny, to również tylko i wyłącznie Ty wiesz. Daj znać proszę w komentarzu, przynajmniej o jakiejś jednej ósemce, która jest dla Ciebie. Zobaczysz, że taka ekspozycja społeczna może czasami również wzmocnić Twoje zaangażowanie w ten cel. Także bardzo proszę o komentarz, o udostępnienie, oczywiście subskrybowanie kanału, na którym oglądasz ten materiał, czy to na YouTubie, czy jeżeli go słuchasz, to w podcastach.
A jeżeli oglądasz to na Instagramie, na Facebooku czy na LinkedInie, to po prostu udostępnij albo zaproś kogoś, kto mógłby również korzystać z tej pracy z naszymi Power Poniedziałkami. Dziękuję Ci serdecznie i do zobaczenia. Ajajajaj, przepraszam, zapomniałam, za jakie 2 tygodnie. Jeszcze chcę Ci tylko powiedzieć o 7. dniu dziennika coachingowego, ponieważ nie będę z tego robić całego odcinka. Chodzi o to, że wiele lat temu brałam udział w takim szkoleniu, które prowadził Brian Tracy i było takie specjalne spotkanie, które można było wykupić dla VIP-ów. I my pytaliśmy go wtedy o tym, o taką jakąś jego radę, taką, wiecie, jak to ludzie zawsze pytają, taką jedną rzecz, powiedz nam pan, taką jedną rzecz, albo do mnie przychodzą, pani Kamilo, pani Kamilo, taką jedną rzecz, proszę powiedzieć, która mi pomoże. I on powiedział, że to on nam powie, ale większość ludzi to bagatelizuje, ale on nam to powie i zobaczy, co z tego wyjdzie. Otóż zachęcił nas do tego, abyśmy cele swoje, takie, które mamy najbliższe na przykład wytyczone, czyli na przykład te, które ja Ci przed chwilą wymieniłam, albo Twoje, codziennie przepisywali w zeszycie po prostu po przebudzeniu na kartce. Albo żeby one leciały z głowy, żeby ich nie przepisywać, tylko że jeżeli one zostaną zastąpione jakimiś innymi albo cokolwiek takiego, ale ważne, żeby zaczynać po prostu dzień od wypisania tych swoich 10 celów krótkoterminowych. I do tego właśnie też w 7. dniu pracy z dziennikiem Cię zachęcam. Wiem, że niektórzy powiedzą, że to nie ma sensu, w ogóle to jest żmudne, to jest strata czasu, to wcale nie jest maksymalna produktywność i w ogóle pierdoły, przecież ja wiem, jakie mam cele, po co mam to wypisywać i tak dalej. Okej, kupuję to, przyjmuję. Ja Ci tylko powiem, że ja wypisuję i widzę diametralną różnicę w mojej koncentracji, w fokusie i na tym, jak bardzo przybliża mnie to do celu. Sprawdź, zanim to ocenisz. Zrób to przez miesiąc i być może zobaczysz rezultaty. A jak nie, no to cóż, 30 razy 10 minut będziesz po prostu w plecy i będziesz mógł, mogła napisać mi komentarz: Rowińska, to dla mnie nie działa, nie będę tego więcej robić. I ja wtedy powiem: ok, dobrze, sprawdziłeś, sprawdziłaś, zwracam honor. Na mnie działa, na ciebie nie. Daj znać w komentarzu, czy sprawdzisz. Dlatego daj sobie szansę i wykonuj po prostu to ćwiczenie. Dzisiaj porozmawiamy na temat poznawania samego siebie, czyli to jest dzień 10 w dzienniku coachingowym, jak również dzień 13. To poznawanie siebie jest rozłożone na 2 dni, ale ja te 2 dni dzisiaj zmieszczę w jednym odcinku.